Witam Was, kochani, w drugim odcinku programu Grube Fury, w którym sprawdzamy, jak mieszczę się w różnych samochodach. Tym razem mamy dla Was znowu francuski samochód, znowu czarny, tym razem Citroen C dwa. Jest to egzemplarz z dwa tysiące piątego roku. No, małe miejskie auto, silnik jeden cztery, zawrotna moc siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, prawdziwych francuskich koni. E, prędkość maksymalna sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, sprint do setki nieco ponad dwanaście sekund. Naprawdę fajne auto, zresztą przekonacie się sami. Zapraszam do oglądania. Gdy podczas swojej podróży do Polski André Citroën w tysiąc dziewięćsetnym roku kupował patent na produkcję, e, przekładni z zębami daszkowymi, na pewno nie spodziewał się, że jedyna w tym kraju, e, ulica nazwana jego imieniem będzie znajdowała się w poniemieckim Szczecinie. A ponieważ Citroen sukcesy w rajdach odnosi od czasu do czasu i C dwa też była w wersji bodajże rajdowej, no to trzeba zobaczyć, jak on się tutaj... No nie powiem, żeby to trzymanie boczne było jak, jakiekolwiek. A zaraz zobaczymy, jadąc pod górę. Test trzymania bocznego, część druga. Dobra, muszę przyznać, że trzymania bocznego nie ma. Po prostu nie występuje. Może jak ktoś waży pięćdziesiąt kilo, to może występuje, ale też wątpię. Samochód jednak bardzo dobrze radzi sobie w zakrętach ostrych, szybkich, a do tego całkiem nieźle wybiera nierówności. Także zawieszenie miękkie, francuskie. W sam raz. Citroen C dwa otwiera się z tyłu jak pick-up albo ciężarówka, samochód dla wędkarzy. Klapa jest dwuczęściowa. I, i wszystko byłoby super, gdyby nie to, że ta klapa utrzymuje maksymalnie sto kilogramów. Więc jedyne, co mogę zrobić, To się delikatnie na niej oprzeć. Jeżeli ważycie mniej, to możecie sobie tutaj siedzieć i łowić stąd ryby, pod warunkiem, że oczywiście macie kartę wędkarską. Boję, że to się połamie, więc... Co do samego bagażnika, jest no wystarczający na zakupy. Tutaj zaraz, o, jest miejsce na trójkąt, na jakieś drobiazgi, bardzo fajne. Podoba mi się to bardzo. Bagażnik w normalnym położeniu nadaje się w sam raz na zakupy albo wyjazd weekendowy. Oprócz tego, że mamy tutaj bagażnik normalny, mały, to możemy jeszcze a, regulować jego wielkość. Tutaj z jednej strony regulować wielkość, z drugiej strony wygodę podróżowania pasażerów na kanapie. Możemy sobie postawić te oparcia bardziej pionowo, możemy je trochę złożyć. Złożyć. O, całkiem. Proszę. Czy to się dalej składa? A, tego nie wiem, ale to akurat nie ma znaczenia dzisiaj. A, no cóż. Całkiem spoko rzecz. Możemy wybierać między wygodniejszą jazdą na tylnych siedzeniach albo trochę większym, bardziej ustawnym bagażnikiem. Dobra. Nie jest źle. Fakt, fakt, że fotel już był ustawiony w miarę pode mnie. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o możliwość ustawienia fotela, to jest słabo. Z tego względu, że dalej nie da się go odsunąć, a ja tutaj mam nogi jednak za blisko, te pedały. Kierownica, jak w każdym porządnym samochodzie, jest regulowana w dwóch płaszczyznach, więc można sobie tutaj całkiem nieźle ją ustawić. I to jest bardzo fajne, jest naprawdę nieźle pod tym względem. Płyn, płynna regulacja tak oparcia pozwala w miarę wygodnie tutaj zasiąść. No, ale tak jak mówię, odległość od pedałów jest zdecydowanie za mała. Dobra, jeżeli chodzi tutaj o deskę rozdzielczą, no to jest tak jak, tak jak widzimy. A dostęp czy to do radia, czy do panelu klimatyzacji jest całkiem spoko. A skrzynia biegów też i ręczny są tam, gdzie powinny być. Nieźle się nimi operuje. Pewne zastrzeżenia mam, jeżeli chodzi tutaj o przyciski otwierania szyb. Trzeba się gdzieś tutaj wokół tej skrzyni biegów je wymacać. E, miejsce na napój. A Takie se, ale kubek mieści się nieźle. Co prawda są tu jeszcze z tyłu też miejsca na kubki, ale no, no trzeba by już sięgać tam gdzieś na ślepo za siebie. Mm, tak jak mówiłem, nawiewy, tu radio, wszystko spoko. Znowu, podobnie jak w Peugeocie, nie mamy tutaj wielofunkcyjnej kierownicy, tylko mamy takie dynksy do sterowania e, tempomatem, ogranicznikiem prędkości. E, podobnie byłoby, gdybyśmy mieli sterowanie radiem. Tutaj z tej strony byłby drugi taki dynks. E, moim zdaniem bardzo niewygodne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o wskaźniki, prędkościomierz, obrotomierz, całkiem spoko jest to rozwiązane. Czytelnie, fajnie, szybko działa. Tutaj e, mamy drugą część komputera pokładowego. On nam będzie pokazywał na przykład e, chwilowe czy średnie spalanie. Co jeszcze? E, nie jest to wielki samochód, e, chociaż ogólnie tutaj na brak przestrzeni nie mogę narzekać. E, tak jak mówiłem, zatrzymania bocznego nie ma. Zatrzymanie boczne może słu-, mogą służyć z jednej strony drzwi, z drugiej strony tutaj, nie wiem, siła woli. No i wiadomo, trzeba się trzymać kierownicy, żeby na zakręcie nie wypaść. Nad głową mam tutaj no, wystarczająco dużo miejsca, może nie tak dużo jak było w Peugeocie trzysta siedem, ale, ale jest nieźle. Swobodnie tutaj się mogę ruszać, nie, nie uderzam głową o sufit. A teraz wsiadamy do tyłu. Fotel jest ustawiony na taką średniego wzrostu osobę. Nie na mnie, więc... <laughs> Dobra. No. Powiem wam tak, jest zdecydowanie więcej miejsca niż w Peugeocie z poprzedniego odcinka. Nad głową jednak antenka od bereciku mi się zagina, więc jest słabo. Czy ktoś usiadłby obok mnie? To jest pytanie. Ktoś drobny, tak? Jakby nas tu wsiadło dwóch takich, to nie wiem, czy samochód by ruszył. Co do miejsca za kierowcą, a jeżeli za kierownicą siedzi ktoś moje, mojego wzrostu lub troszeczkę niższy, nie daj Boże wyższy, to tutaj nie ma miejsca. No tutaj moja ręka się mieści co najwyżej, więc też nie jest idealnie, ale to jest małe miejskie auto, więc nie, nie oczekujemy od niego e, przestronności limuzyny. Mamy tutaj też pojemniki na napoje, a, które zasłania moje kolano, więc i tak nie mógłbym z nich korzystać. E, no i co, na krótką przejażdżkę spoko, na dłuższą trasę odradzam. Teraz co zrobić, żeby wysiąść?
Podsumowanie. Eee, Citroen C dwa. No, całkiem fajne miejskie auto. Co prawda w żadnym wypadku nie nadaje się dla kogoś moich rozmiarów. Także przy wzroście bliskim metra dziewięćdziesięciu, wadze sumity wagi lekkiej, no niestety odradzam. Natomiast poza tym naprawdę fajny miejski gokart, fajne wozidełko, jeżeli przemieszczacie się gdzieś na co dzień na krótkich odcinkach. E, naprawdę polecam. Fajne, fajne auto, tylko do, dla ludzi normalnych rozmiarów. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, tam na dole możecie gdzieś kliknąć, że łapka w górę, znaczy kciuk w górę, że jest fajnie. Zapraszam Was do subskrybowania, żebyście mogli na bieżąco dowiadywać się o naszych nowych materiałach. No i co? No w komentarzach zostawiajcie informacje, jakie chcielibyście zobaczyć jeszcze samochody. Mamy jeszcze wiele pomysłów, ale no program jest dla Was, więc chętnie dowiem się, jakie samochody chcielibyście zobaczyć w naszych rękach. Do zobaczenia za dwa tygodnie.